Witam, Pasieka u Roberta. Dzisiaj mamy pierwszy styczeń. Przede wszystkim chcę złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Życzyć Wam wszystkiego co, co naj, naj, naj w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Ja tu jestem przy pszczółkach, trochę im pomogę, poodgarniam. O, już mnie siekło i dwie, ale pięknie sobie latają. Normalnie latanie, obloty jak wiosną, kurczę. Zobaczcie sobie tu na przykład, czy tu w każdym ulu praktycznie. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, trupki wynoszą też między innymi, no porządkują sobie, co tu dużo mówić. Sobie radzą, nie? Nie wiadomo, co o tym myśleć po prostu. Zobaczcie. trzynaście stopni na plusie. No, zobaczymy, co się będzie działo. Wczoraj patrzyłem, jeżeli chodzi o pokarm, to tak jak warszawskie to spoko, ale wielkopolskie to daje dużo do myślenia. Można powiedzieć, bida jest i dostały po szesnaście kilogramów, szesnaście, nawet siedemnaście bym powiedział, na ul dałem. No i to już dziarły. Będę musiał jutro wziąć trochę ramki, poprzekładać, trochę pocudować, trochę się pobawić. Zobaczcie, jak ładnie latają. Wczoraj też byłem na pasiece tam w lesie, co mam. Kto śledzi mój kanał, to wie. To samo, ruch pełen żarcia. No, takie miałem na jesień robione odkłady, silne, w miarę silne, co wyglądały. No to nie powiem, bo cztery poszły spać. Może za późno było, no, no, no tak z braku pokarmu, no ale jak więcej nie chciały brać i po prostu poszły spać, jak to mówią, nie? A tu zobaczcie, ogólne pobudzenie, w każdym, w każdym pełen ruch. Nie wiadomo, co o tym myśleć, nie? No to jest dobrze i niedobrze, nie? Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Jednak pozostaje mi co? Pozdrowić Was jeszcze raz tutaj. Jeszcze raz życzę Wam zdrówka i szczęścia. Ktoś powiedział mi tak, co jest ważniejsze, zdrowie czy szczęście? No nie jeden powie zdrowie, nie? Na Titaniku też wszyscy zdrowi byli, a się utopili. To czyli szczęście? No, to daje do myślenia, nie? Jeszcze raz pozdrawiam. Do usłyszenia, Pasieka u Roberta.